Witam, witam, z tej strony Stasiek Staśkowski. Dziś sobie zrobiłem quiz losowe państwa na mapie Europy. Ale zanim łapkę w górę, subskrypcję, a jeżeli już subskrybujecie, to powiedzcie swoim znajomym, żeby też zasubskrybowali, ponieważ w tym roku wbijamy sto subów. No, a my lecimy. Ok, to na pewno będzie Polska. Mamy tu też Białoruś. Łotwa tutaj jest. Czechy. Jest Słowacja. Bułgaria. Albania, jest Finlandia, Szwecja, Dania, Francja, mm, Wielka Brytania, Szwajcaria, Luksemburg, Luksemburg, tak. I to jest chyba Monako? Tak. Dzisiaj udało się zrobić sto procent, więc dziękuję za oglądanie. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję, pa pa!